Szanowni Państwo, proszę o spokój. Stowarzyszenie Przeciw Bezprawiu. Proszę bardzo. Demokracja.
Panie Przewodniczący, Szanowna Komisja, drodzy uczestnicy. Cóż, chcieliśmy Państwu przedstawić punkt widzenia obywatela, czyli drugiej strony yy, ławy sędziowskiej. To nie jest tak, jak Państwo mówicie. Było tu wiele głosów i do tej pory, do tej pory w jednym wystąpieniu pana profesora Stępnia usłyszeliśmy opinię, yy, w ogóle słowo obywatel. Przepraszam, jeszcze, jeszcze pani sędzia Kamińska ze Stowarzyszenia Sądów Rodzinnych. I chciałem powiedzieć tak przede wszystkim, proszę, proszę Państwa. Państwo najbardziej krytykujecie system ocen. I to jest prawda, że ten system ocen musi być skrytykowany, bowiem zgadzamy się z kolei ze stanowiskiem wszystkich organizacji tutaj, że pierwsze muszą być yy, narzędzia do kontroli, czyli innymi słowy muszą być zmienione procedury. Procedury muszą przewidywać to, co sędzia ma robić. Jak Państwo chcecie kontrolować kulturę, panie ministrze, czy czas, no czas jeszcze by się rozpędzać dało, ale kulturę, odnoszenie się do, do stron, uczestników postępowania, to już nie da się tego skontrolować. Jak Państwo chcecie skontrolować prawdziwość protokołu? Nie da się tego skontrolować. Problem się zaczyna od jednego, proszę Państwa. To, co od pięciu lat, jak stworzyliśmy stowarzyszenie, walczymy i co ułatwi sprawę i państwu, i uczestnikom postępowania. I chcemy Was do tego gorąco namówić. Otóż rozprawy powinny być i posiedzenia nagrywane. Nie nagrywane tak, jak to planuje, proponuje pan minister, tylko powinny być nagrywane jako funkcja kontrolna. Czyli prowadzi się protokół, yy, yy, rozprawa jest nagrywana, głos. Jeśli są jakiekolwiek wątpliwości co do treści pro-, protokołu, to wtedy strona pisze wniosek o sprostowanie, sprawdza się ten odcinek i wszystko jest proste. Yy, koszt jest minimalny. M P trójki płyta. Trzyma się taką płytę do czasu zakończenia prawomocnego, może dwa lata dłużej, gdyby była jakaś skarga. Proszę Państwa, to jest takie proste, że aż trudne, że nikt tego nie chce zobaczyć. Panie ministrze, po co wydawać dwieście pięćdziesiąt milionów złotych na nagrywanie sal, jak kwestia dwóch lat jest i za dwa lata, może trzy lata będzie przekładany głos yy, na protokół. Zatem sam się problem rozwiąże. Szkoda dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Yy, proszę Państwa, Państwo się sprzeciwiacie nagrywaniu, a co za tym idzie również upublicznianiu ocen, a także drogi zawodowej. Ja chcę powiedzieć tak, że jako stowarzyszenie zwróciliśmy się do prezesa sądu o podanie dróg zawodowych określonych sędziów. Dostaliśmy odmowę.
Zwróciliśmy się na podstawie ustawy o dostępie do informacji publicznej. Dopiero po skardze do ministerstwa potrafiliśmy takie dane uzyskać. Otóż nie czarujmy się, proszę Państwa. Zawód prawnika to jest zawód bardzo elitarny. To jest zawód, gdzie szczególnie ci prawnicy z doświadczeniem, oni kończyli określone uczelnie, oni się wszyscy znają. Niejednokrotnie, i to też trzeba sobie jasno powiedzieć, to byli przyjaciele, a niejednokrotnie to były pary. I dzisiaj my nie wiemy, czy na sali sądowej, jak kto jest prokuratorem, a kto jest sędzią. My to chcemy wiedzieć. To samo jeśli chodzi o, o, o system ocen, proszę Państwa. Ja się pytam tak. Ja jestem w ogóle przeciwny, żeby oceniać e, i mówię to Państwu jasno i proszę naprawdę się nad tym zastanowić. Zwracam się do pana ministra i do Państwa również. Po co kontrolować i robić biurokrację ocen sędziowskich sędziów, na których nie ma skarg? Po co ich kontrolować? Oni co roku powinni dostawać ocenę, nieważne czy punktową, czy ją ocenimy, maksymalną. Jeśli są skargi, na przykład na złe zachowanie, brak kultury, yy, chamstwo na sali, bo też się zdarza, to nie jest tak, że tego nie ma, to wtedy się bierze płytę, sprawdza się, przyjeżdża wizytator. Ale wizytator nie danego sądu, proszę Państwa. To jest po prostu konserwowany układ kolesiostwa. Wizytator musi przyjechać z innego sądu, zaczyna kontrolę od takiej sytuacji, że przychodzi incognito na salę rozpraw, niezapowiadana kontrola, bo po co ma sędzia o tym wiedzieć, siada, przechodzi sobie pięć sal rozpraw, pisze sobie notatki, potem idzie do przewodniczącego i, i, i pokazuje. To jest prawdziwa kontrola, proszę Państwa, reszta to jest fikcja. I teraz dalej, wracam w tej całej koncepcji, wracam do Państwa płac. Otóż my uważamy, że sędziowie, dobrzy sędziowie, podkreślam to, dobrzy sędziowie powinni zarabiać co najmniej dwa razy tyle, co dzisiaj zarabiają. Ale źli sędziowie zarabiają za dużo. I teraz jak powiedzieć, którzy są dobrzy, a którzy są źli? No trzeba ich w jakiś sposób ocenić, a ocenić ich można na podstawie dokumentu, a tym dokumentem jest wyłącznie nagranie. Państwa, nie ma innej metody dzisiaj, żeby ruszyć sądownictwo do przodu. Naprawdę nie ma. Państwo tutaj macie w ustawie zapisane, że sprawy rozpoznaje się jawnie. Ja Państwu chciałem powiedzieć, że mniej więcej my chodzimy bardzo dużo w różnych miastach po rozprawach, jako y, widownia, jako obserwatorzy, jesteśmy jako uczestnicy. I chcę wam powiedzieć, co to znaczy, że sędziowie wyrzucają stowarzyszenie, osoby y, prywatne z sali rozpraw w trakcie y, rozpoznawania y, na posiedzenia. Mówią, że są tajne. Pytam, z jakiej ustawy to wynika? Państwa, nie ma takiej ustawy.
Zwracam panu, przepraszam, zwracam panu uwagę, że czas właśnie mija. Proszę o kończenie wystąpienia.
Dobrze, będziemy konkludować. Jedno zdanie jeszcze powiem tylko o administracji. Otóż e, przychylam się do zdania, że to jest dwuwładza w sądach. Mało tego, to jest upolitycznienie sądów, proszę Państwa, i zwiększenie administracji do niebotycznych e, wartości. Proszę sobie wyobrazić, że jeśli damy w każdym sądzie rejonowym dyrektora administracyjnego i on będzie odpowiadał za urzędników, to on będzie ich przyjmował po linii politycznej. Mało tego, to są osoby, które będą miały dostęp do akt, również akt prokuratorski, który sąd poddaje kontroli instancyjnej. Także no trudno, ja oddam w protokole resztę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję w takim razie i to wszystko.
Dziękuję bardzo. Wszystko dobrze. Zasada jest, drodzy Państwo, że z pisma do protokołu wystąpienia składa się wszystko do przewodniczącego, czyli do prezydium.